Siemanko widzowie, witamy Was serdecznie razem z Joystickiem w kolejnym odcinku. Ostatni odcinek z gadżetami bardzo Wam się spodobał i gadżety, które wspólnie przetestowaliśmy, spodobały się Waszym pupilom, więc postanowiliśmy, że tym razem przetestujemy kolejne gadżety z TikToka. A jeżeli Wy kochacie zwierzątka tak samo jak my, to zostawcie łapkę w górę tak samo jak zrobił to Joystick. To jeszcze buzi.
Fuj, nie dam.
Aż ty. Oddawaj zająca! Dawaj to. Wyobraźcie sobie, że idziecie z miską pełną przekąsek do wyra na serial i na waszej drodze nagle pojawia się to. Stop! Stop! Pieski, nie zbliżajcie się! Mam pierwszy gadżet, dzięki któremu, gdy tylko wydarzy się coś na waszej podłodze, pobije się szklanka, rozleje się kawa, wysypią wam się przekąski i ten gadżet służy do tego, żeby pieski się do tego nie zbliżały. Tylko najpierw trzeba jeszcze siebie ogarnąć. A jest to, moi drodzy, taki oto przenośny kojec, można to tak nazwać. Nie dość, że jest składany i bardzo mobilny, możemy go złożyć w coś takiego, zawinąć gumką. To jeszcze jest bardzo pojemny. Rozkładamy sobie taki kojec z daleka od miejsca incydentu. Górę, jak widzicie, mamy rozpinaną, że jak wsadzimy do środka pieska, to możemy go później zapiąć. Następnie bierzemy naszego łobuza, <laughs> wkładamy go do środka i zapinamy, żeby czasem nie wyskoczył nam górą. I kiedy on jest bezpieczny, <laughs> siedzi sobie grzecznie w naszym kojcu, my możemy sobie na spokojnie posprzątać, nie martwiąc się, że piesek zacznie wyżerać nam przekąski z podłogi. A kiedy już posprzątamy, możemy uwolnić naszego pieska i tutaj mamy takie okienko, które otwieramy zameczkiem i przez które piesek może sobie swobodnie wyjść. No, zapraszam.
Nope.
Chyba mu się tam spodobało. <laughs> No i coś czuję, że to będzie jego ulubione miejsce. Teraz coś dla właścicieli piesków, które jedzą mokrą karmę z puszek. Nie ukrywajmy, denerwujące jest to, jak otworzymy puszkę, dajemy gdzieś z połowy puszki jedzonka pieskowi, a następnie nie da rady tego później zamknąć i karma niestety się wietrzy. A więc mam gadżet, dzięki któremu ten problem przestanie istnieć. Jest to taka silikonowa nakładka na puszki, która ma trzy różne rozmiary w środku i jeżeli otworzymy puszkę, chcemy ją zamknąć, to wystarczy tylko wcisnąć tą nakładkę na puszeczkę. Karmę wkładamy do lodówki i ani nam nie śmierdzi w lodówce, ani karma nam się nie wysusza i wszystko jest git. Więc gadżet moim zdaniem 10 na 10, bo mi często czegoś takiego brakuje. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja często mam wyrzuty sumienia, kiedy wychodząc na spacer przy minusowych temperaturach, ja mam na sobie ciepłe buciki, a pieski muszą iść na boso. Dlatego znalazłam idealny gadżet. Są to moon bootsy dla piesełków! <laughs> Dodatkowo mają odblaski i podeszwy antypoślizgowe, więc na lodzie nie będą się ślizgały. Przymierzmy teraz je Iwuni i sprawdźmy, jak będzie w nich chodzić. Tak wygląda Iwunia w nowych bucikach. Jak oceniacie? 10 na 10, nawet pod kolor futerka jej pasują. Testujemy nowe buty. Chyba będziemy musieli nauczyć się w tym chodzić, co? Ja w szpilkach też na początku od razu nie potrafiłam chodzić, Iwunia. To skoro Iwunia jest już gotowa do wyjścia, to przy okazji pokażemy kolejny gadżet, dzięki któremu nasz piesek będzie widoczny z daleka i nam się nie zgubi. A jest to taki mały breleczek, który możemy doczepić do obroży albo do smyczy, gdziekolwiek chcemy i który, uwaga, dodatkowo się świeci. I to nie tylko tak, może też tak. Sprawdźmy, jak będzie to wyglądało na joysticku i czy będzie to w ogóle widać pod jego sierścią. U joysticka pod brodą na pewno nie będzie tego widać, <laughs> czyli doczepiamy mu tutaj, na górę. Cyk. I teraz możemy iść na spacer. Pierwszy spacer w nowych butach. Jak widzicie, światełko się sprawdza, tym bardziej jak się zrobi już tak szarawo, ciemno. Wszystko widać, joystick zadowolony. Iwunia w nowych butach też czuje się 10 na 10, <laughs> więc ja oceniam te gadżety też 10 na 10. Wy oczywiście oceniajcie razem ze mną i napiszcie w komentarzu, które gadżety z dzisiejszego odcinka Wam najbardziej się podobały, ale poczekajcie z oceną, bo jeszcze zostało nam kilka. A teraz przedstawiam Wam różową, silikonową, multifunkcyjną matę do jedzonka dla pieska. Ona jest na takie przyssawki, dzięki którym możemy przyssać ją oczywiście do podłogi, żeby się nie ślizgała, podczas gdy nasze pieski jedzą. Wow! Przyklejamy naszą matę do podłogi. I jak widzicie, nie jesteśmy w stanie jej oderwać. Mata służy do tego, żeby piesek za szybko nie nachapał się jedzeniem. Na przykład joystick jest bardzo pazerny na jedzenie i on potrafi małą miseczkę opędzlować w 15 sekund. Więc na tej macie przygotowane są różne miejsca. Tutaj jest jakieś mini baby suche przekąski albo suchą karmę. To wysmarować jakimś masłem orzechowym albo pastą mięsną. Tutaj możemy na przykład włożyć mokrą karmę, a tutaj nalewamy wody. Sprawdźmy, czy joystickowi się spodoba.
A co tutaj jest? Mata została bardzo szybko opędzlowana, więc oceniam ten gadżet 10 na 10 i najlepsze jest to, że jak już pieski zjedzą, to wrzucamy tylko do zmywarki, później wyciągamy czyste i możemy ponownie użyć. Więc na pewno u mnie sprawdzi się idealnie. Załóżmy, że wasz piesek zjadł za dużo przekąsek, ciekawe z czyjej winy, i musi teraz przejść na dietę. Tak samo jak Iwunia ostatnio musiała przejść na dietę i musiałam jej wyliczać jedzonki, bo musiała schudnąć chyba 100 gram. <laughs> No i nie oszukujmy się, jest to uciążliwe. Musicie wyciągnąć miskę, później karmę, później zważyć samą miskę, później nasypać tą karmę do tej miski, zważyć karmę z miską, obliczyć, ile tam jest tej karmy. Mam gadżet, dzięki któremu ta czynność stanie się wygodniejsza, mianowicie jest to nabierak z wbudowaną wagą. Mamy tutaj dwa przyciski, jeden jest od włączania, a drugi od zmieniania jednostki i możemy sobie przerzucić z gramów na uncję, z uncji na mililitry, na kubki i tak dalej. A więc nabieramy karmy, wydzielamy sobie miseczkę i od razu pokazuje nam, ile mamy jedzonka. Tutaj akurat jest 159 gramów. Swoją drogą ten gadżet może nam się przydać nie tylko do karmy dla piesków, ale też do wielu innych rzeczy, więc polecam 10 na 10, sami ocencie, jak Wam się podoba. A teraz gadżet, który ocali życie niejednemu listonoszowi. Załóżmy, że Wasz pies jest tak cwany, że potrafi sam sobie nacisnąć klamkę i otworzyć drzwi. Jest to taka blokada, ona kosztowała 10 zł. Rozkłada się i składa. Jeśli wciśniemy ten przycisk, nie możemy już tego ruszyć, bo się blokuje. A jeśli wciśniemy ten przycisk, blokada nam się rozkłada. Musimy ją zablokować w ten sposób pod kątem 90 stopni. Następnie ściągnąć naklejkę i zamontować naszą blokadę pod klamką. I dzięki temu mamy pewność, że nasz pies nie wydostanie się z pomieszczenia, no chyba że jest na tyle cwany, że potrafi sobie też wcisnąć przycisk blokady. Jak widzicie, drzwi teraz otwierają się normalnie, a teraz Krystian z drugiej strony zablokuje drzwi.
Zablokowane!
I teraz już nie możemy się wydostać.
Nope. Dawaj z całej siły!
No ale pieski nie mają tyle siły, czy mają?
No nie mają, ale no.
No i tak, ocena tego gadżetu zależy od Was, bo to już od Was zależy, czy lubicie listonosza, czy nie. Kolejnym gadżetem jest odwrotna parasolka, która działa tylko wtedy, jak jest silny wiatr. Musicie ustawić ją w ten sposób i iść pod wiatr, tak. I wtedy ona się składa w drugą stronę. Żartowałam! To jest psia parasolka. Tutaj mamy taki łańcuszek, który doczepiamy do szelek naszego pieska. Tutaj mamy rączkę, za którą chwytamy i sobie prowadzimy. Nasz piesek nie moknie, my go później nie musimy wycierać, nie mamy syfu na podłodze i jest wszystko super, więc sprawdźmy, czy to faktycznie będzie działało. Okej, łańcuszek mamy przyczepiony do szelek i tadam!
No i co, Jojo? Nie przypadło ci do gustu, co?
Joystickowi się nie podoba, więc chyba będziemy musieli jednak to oddać. Czego Iwi brakuje do bycia groźną lwicą? Tylko grzywy! Dlatego kupiliśmy taką oto czapeczkę imitującą lwią grzywę. Sprawdźmy, czy będzie na Iwunię pasowało. Co to jest za lwiątko? No niestety jest trochę za mała, bo nie można jej zapiąć, więc nie wiem, jakiego to jest pieska, chyba na chihuahua. Spójrzcie, jak uroczo wygląda. 10 na 10!
Jest przepiękna.
<laughs> Jak wam się podoba? Król lew?
Naprawdę nie idzie tego zapiąć?
No nie ma takiej opcji. Iwi ma za dużo sierści tutaj. Nie. Pamiętajcie, że żeby namówić Joysticka i Iwunię na kolejny odcinek, to musicie zostawić tutaj bardzo dużo łapek w górę. A my się z wami żegnamy. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!